Dziękuję bardzo. Proszę pan radny Szczepan Jonko.
Drogi Józefie, wydzierżawić za zeta, to ja mogę powiatowi, mam tam parę starych cegłówek, mogę im wydzierżawić, może se piramidę sukcesu zbudują. Ja im mogę wydzierżawić za złotówkę, jak oddadzą nam siedemset tysięcy. E, chyba że nie chce mi się liczyć, ile lat, dziesiątków czy setek musiałbym tego zeta składać na procent składany, żeby odzyskać sześćset siedemdziesiąt tysięcy. Po prostu zostaliście walnięci po rogach, drogi Januszu. Pan Józef też, bo ja pamiętam, co robił w poprzedniej kadencji. Daliście się złapać na lep. Jeżeli pan starosta już w tamtym roku ma plan, żeby utworzyć dwa M D ki, to ja się publicznie teraz zapytam radnych powiatowych tej drogiej opozycji, nie powiem z jakiej partii, członka komisji rewizyjnej, opozycyjnej, jak oni mogą pozwolić na to, żeby on publicznym pieniądzem grał politycznie? Bo to jest granie pieniądzem publicznie politycznie. Oczywiście nie zainteresują się, że bloku operacyjnego nie ma już od x lat. Ten człowiek, który głosił, że szpital jest uratowany, wali e, mieszkańców zatroskany o ich zdrowie e, od kilkunastu lat, licząc na to, że wszyscy zapomną. Mi wcale nie przeszkadza, że ktoś chce zostać burmistrzem. Ma prawo, ja mogę zostać radnym, nie muszę, on ma, może zostać burmistrzem, nie musi, tylko nie tymi metodami, nie w ten sposób. To nie, to nie my żeśmy przychodzili na sesję powiatu ze świętej pamięci Zygmuntem Basiem z czerwoną teczką prosić tu prawie na kolanach, żebyśmy im pomogli. To oni przyszli do nas. A teraz pokazują nam co? Kamery pracują. Tak. Tak nam pokazują. I my mo- możemy mówić o szacunku, o współpracy, o kant tyłka rozbić taką współpracę. Narażają nas na koszty w dobie kryzysu. My nie możemy tego budynku zaorać, bo gdybyśmy byli typowo komercyjną radą miasta, to byśmy ten budynek postawili w stan sprzedaży. Tak jak oni robią z naszymi komendami. Robią z tego polityczny i publiczny interes. Zamiast oddać to na cele miasta, cele publiczne, sprzedają to w ręce prywatne. Coś, co jest naszą własnością. Bo wpadnie parę złotych, tak? Ale otwierając drugi M D K nie martwią się, że to będzie parę złotych, bo oni będą musieli je wydać. Się pytam, gdzie jest blok operacyjny.
Szpital został tamtą ekipą, która teraz rządzi w starostwem, zdegradowany. Pytam się, gdzie jest opuszczany basen? Czy może pan starosta opuszczany basen na szpitalu za te pieniądze wyremontuje? Gdzie rehabilitowano ludzi na wózkach i, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No przecież to jest chore. Ja się dziwię, że samorząd powiatowy po prostu na to nie reaguje. Że ja rozumiem, że tych dziewięciu koalicyjnych pisowsko-S L dowo-P S L-owych radnych gęsiego wyjdzie i umrze politycznie za starostę. Ale się pytam, dlaczego tam nikt nie zadaje tych pytań, które my tutaj zadajemy. Dlaczego my sobie robimy pod górkę? Ja uważam, że będzie możliwość zrobienia czegokolwiek w tym budynku, żeby on nie umarł. I, i trzeba znaleźć tam lukę. Ja pamiętam modelarnię pana Narazińskiego na strychu. Pamiętam komarki na dole. To żyło. Ja mogę powiedzieć, że to już historia. Nie mamy kasy za oraj. Budynek wyremontowany z parkingiem, z publicznym kiblem. Ale nigdy nie zgodzę się na to, żeby ktoś mnie jako radnego próbował wcisnąć kit, że nic się nie stało. Stało się. Zostaliśmy potraktowani z góry, z obcasa i tak dalej. Pomijam to, a, a ku, już kończę. I, I ja może bym się tak nie uzewnętrzniał teraz. Gdyby nie było tego wczorajszego czy przedwczorajszego wystąpienia w sprawie biblioteki. Bym powiedział, dobra, poinformowali wcześniej, chcą wypowiedzieć, ale to jest kolejny krok do tego, że pokazują nam fuck you. Czyli pierw sprawdzają, na ile jest, są w stanie nam przygiąć karku, a potem śmiejąc się z nas, mówią, nic się nie stało, płaćcie pięćset złotych. Przecież my jesteśmy anioły. To my wam chcemy pomóc. Może dlatego wyleciał Sebastian Balcerzak, bo chciał pomóc. Może był niewygodny, bo ten prezes jest teraz dobry. Ten starosta jest teraz dobry. A czemu nie był dobry pół roku temu? Czemu wtedy nie zaproponował pięćset złotych? Bo gra politycznie.